Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii PANINI FIFA 365 2024. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 7 multipacków z widoczną limitką z Rakowa Częstochowa. Powiem Wam, że mi się udało znaleźć 7 różnych, czyli wchodzi na to, że mam teraz dwa całe sety Rakowa, bo z tego co pamiętam, to w Rakowie było po 7 zawodników. Czekajcie, jest na przykład Kowaczewicz i Mas. Nie ma Kowaczewicza. Jest Tudor, Koczergin, Rudnić, Svarnas, Nowak, Ivi Lopez i Zwoliński. Dobra, czyli jednak jest więcej limitek z Rakowa niż 7. Ale dzisiaj i tak sobie to otworzymy. Mamy tutaj 5 saszetek plus 2 limitki i jedna karta coin. Dwie limitki i mamy tutaj tego 7, czyli 14 limitek. 5 razy 7 to wyjdzie 35, czyli 35 saszetek. Więc ja teraz zrobię cięcie i widzimy się, jak to wszystko otworzę to z multipaka. Dobra, mamy już tutaj wszystko otworzone. Więc teraz Wam pokażę, jakie mamy tutaj limitki. Z Rakowa to już widzieliście wszystkie limitki, Wam pokazałem. Więc je sobie mogę odłożyć. A reszta to Lindell z Manchesteru United, Sané z Bayernu, Gomez z Palmeiras, Christensen z Barcelony, Gomez z Palmeiras, Götze z Eintrachtu Frankfurt i Tsimikas z Liverpoolu. Więc to są wszystkie limitki, jakie trafiłem. I jeszcze tam 750 coins. I teraz może trochę bardziej do góry przesunę. 35 saszetek. No to możemy zaczynać.
Fans Favorite Pavard z Bayernu. Titan Tomori z Milanu. Homegrown z Bayernu Musiala. I na bazówkach Benfica, Eintracht i PSG. <clears throat> Następnie Leo Fans Favorite z Milanu, Magician Robertson z Liverpoolu i na bazówkach PSG, Eintracht, River Plate i Palmeiras. Następnie mamy tak. Kapitan Henderson Liverpoolu, Time Machine Thomas Müller z Bayernu, Homegrown Di Marco z Interu oraz na bazówkach Manchester United, Ajax Amsterdam i Manchester City. Mamy tak. Fans Favorite Bukayo Saka. O, nie ma ostrości. Halo. Ok. Następnie logo Lazio. Co się dzieje z tą ostrością? Barcelona, Real Madryt, Palmeiras i Manchester United. I mamy tak. Luka Modric, kapitan z Realu Madryt. Homegrown z Bayernu Monachium, Musiala. I na bazówkach Arsenal, Eintracht, Juventus i Atletico. Teraz tak. Ej, no co jest z tą ostrością? Czekajcie.
Dlaczego to się tak dzieje? Jest tak. Zaraz tego nie widać w kamerze, czekajcie. O, dobra, może zaraz będzie lepiej. Fans favorite. Hasebe z Eintrachtu. Time Machine z Barcelony. Lewandowski. Homegrown z Eintrachtu Chandler. I na bazówkach Barcelona, Eintracht Frankfurt i AC Milan. Dobra, teraz powinno być lepiej. Następnie możemy kolejną saszetkę otwierać. Double Trouble z Olympiku Marsylia, Klaus i Rongier. Titan z Newcastle, Botman. Homegrown z Juventusu, Fagioli. Oraz na bazówkach Benfica, Manchester City i River Plate. Następnie kapitan Interu Lautaro Martinez. Titan z Arsenalu Magalhaes. Titan tu. Następnie logo PSG. I na bazówkach AC Milan, Benfica i Atletico. O, jest rarka pierwsza. Fajnie też by była, jakby jakaś karta momentum może wpadła, na przykład Vinicius, bo tego nie mam. Double Trouble z Liverpoolu, Diaz i Salah. To tutaj i Top Master Rafael Leao z Milanu. To tutaj. Logo Juventusu i na bazówkach Benfica, Eintracht i River Plate.
Następnie Juventus, Gatti, fans favorite. Nie, fansy tu. Top keeper Donnarumma z PSG. Magician z Palmeiras Veiga. I na bazówkach Milan, Eintracht i Milan. Następnie myślałem już, że karta Momentum. Fans favorite Bruno Fernandes z Manchesteru United. Top keeper Ederson z Manchesteru City. I na bazówkach Real Madryt, Ajax, Amsterdam, Palmeiras i Juventus. Double Trouble Juventus, Danilo i Bremer. Dominator Manchesteru United Rashford. Dominator jeszcze nie było. Homegrown Alexander Arnold z Liverpoolu. I na bazówkach Ajax, Palmeiras i Manchester City. I mamy tak. Barella z Interu, fans favorite. Z Realu Madryt Vinicius Giant. Giant jeszcze nie było. Logo Palmeiras. Na bazówkach Arsenal, PSG i Arsenal. Następnie mamy tak. Double Trouble z Barcelony, Pedri i Gavi. Logo Atletico Madryt. Na bazówkach Milan, Ajax, Eintracht Frankfurt i Atletico.
Mamy tak. Modric i Kroos, Double Trouble z Realu Madryt. Benfica logo. Na bazówkach River Plate, Juventus, Ajax Amsterdam i Atletico Madryt. Co się dzieje z tą ostrością? Oj, dobra, już jest. Double Trouble z Interu Mkhitaryan i Çalhanoğlu. Titan Van Dijk z Liverpoolu. I następnie na bazówkach Newcastle, Benfica, Bayern Monachium i Real Madryt. Fans favorite z Benfiki Rafa Silva. Logo Newcastle United. Dobra, i następnie PSG, Ajax, Benfica i Liverpool na bazówkach. Kylian Mbappé, fans favorite z PSG. Logo Eintrachtu Frankfurt. I na bazówkach Manchester United, Arsenal, Bayern Monachium i Inter. Następnie fans favorite Manchester City Rodri. Dominator Griezmann z Atletico. Następnie Homegrown Menino z Palmeiras. I na bazówkach dwa razy PSG i Arsenal. Dalej będzie tak. Może jakaś karta Momentum. Nie. Mamy tak. Neuer, kapitan Bayernu Monachium. Giant De Bruyne z Manchesteru City. Oraz Magician De Paul z Argentyny. A na bazówkach Juventus, Liverpool i PSG.
Teraz mi się w ogóle wydaje, że to może być największy unboxing na moim całym kanale, bo jak otwieram boksy po 50 saszetek, to chyba zawsze dzielę je na dwie części. To wychodzi 25 na odcinek, to jest 35. Następnie mamy tak, Double Trouble z Manchesteru United. Okej, dobra, to tak nie zadziała. Bruno Fernandes i Casemiro. Titan Lisandro Martinez z Manchesteru United. I na bazówkach nie Atletico, tylko Milan, Olympique Marsylia, Bayern Monachium i Juventus. Juventus w tym sezonie w Lidze Konferencji gra. Newcastle Fans Favorite Botman. Rising Star Garnacho z Manchesteru United. Rising Star jeszcze nie było, to tam damy. Logo Ajaxu, a na bazówkach Atletico Madryt, Ajax Amsterdam i Arsenal. Właśnie za niedługo będzie mecz Arsenal Manchester City. Właśnie z tym powiadomienie, że już są składy dostępne. Mamy tak, Fans Favorite Taylor, Manchester, nie Manchester, tylko Ajax Amsterdam. Rising Star Bajcetic z Liverpoolu i AC Milan na bazówkach, Juventus, PSG i Palmeiras. Vinicius z Realu Madryt, Fans Favorite. Dominator Darwin Núñez z Liverpoolu. Homegrown Fagioli, Juventus. Na bazówkach Atletico, Manchester City i Juventus. Hakimi Fans Favorite PSG. O, kolejna rarka. Erling Haaland, Manchester City, Top Master. Logo Arsenalu. Olympique Marsylia, Ajax i Arsenal.
Palmeiras, Dudu, fans favorite. Titan Akanji z Manchesteru City. Homegrown Calabria, Milan i na bazówkach Benfica, PSG i Palmeiras. Kapitan Koke z Atletico. Top keeper Wojciech Szczęsny, Juventus. Dominator Salah, Liverpool. Na bazówkach Real Madrid, Eintracht Frankfurt, Manchester City. Fans favorite Gonzalo Ramos z Benfiki. Homegrown Olympique Marsylia J. I na bazówkach Lazio, Eintracht Frankfurt, Manchester United i River Plate. Fans favorite Rodri, Manchester City. Titan Gomez z Palmeiras. Homegrown Arsenal Nketan. Jak? Nketiah. Homegrown tutaj i na bazówkach Newcastle, Ajax Amsterdam i Milan. Mamy tutaj tak. Sow. Jest taki piłkarz Mousa Sow, mi się wydaje, w Fenerbahce. A tu jest Djibril Sow z Fans Favorite Eintrachtu Frankfurt. Top keeper Szczęsny. Dominator Wilson z Newcastle. Dominator tutaj. I na bazówkach Real Madrid, Palmeiras i Liverpool.
Fans Favorite Botman z Newcastle. Magician Saint-Maxim z Newcastle. Ok. I na bazówkach Bayern Monachium, Eintracht, Manchester United i Real Madryt. I ostatnie 4 saszetki. Może jeszcze będzie karta Momentum. Jeszcze nie w tej saszetce. Dusan Tadic, Ajax Amsterdam. Kapitan. Time Machine Thomas Müller. Time Machine tutaj, to jest Bayernu karta. I Antonio Silva, Homegrown Benfica. A na bazówkach Lazio, Ajax i AC Milan. <clears throat> Double Trouble. Bernardo Silva i De Bruyne z Manchesteru City. Rising Star Anderson z Newcastle Rising Star. <clears throat> Oraz na bazówkach Atletico Madryt, Juventus, Arsenal i Bayern Monachium. <clears throat> I ostatnia saszetka na dzisiaj. Nie, przedostatnia, przepraszam. Murphy, fans favorite z Newcastle. Magician Saint-Maxim z Newcastle. Logo Benfiki i na bazówkach Real Madryt, Liverpool i Newcastle. Kapitan. O, kolejna rarka, bardzo fajnie. Harry Maguire z Manchesteru United, a Top Master to Pedri z Barcelony. Następnie Palmeiras logo i na bazówkach Olympique Marsylia, Ajax Amsterdam i Liverpool. I to by było wszystko, czyli wpadły 3 rarki na 7 multipaków, czyli no prawie w co drugim jest rarka. Nie ma niestety żadnej karty momentum, ale traf i tak jest dobry. Jutro na odcinku będzie Just Free Hit na pewno, a pojutrze prawdopodobnie uzupełnienie albumu do FIFA. No to co? Na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Już się z Wami żegnam. Cześć.